Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy najdroższego banana na świecie. W poniedziałek nie można robić nic innego. Wbijamy do internetu. Tylko spokojnie, dla każdego znajdzie się miejsce. Na początku zaczniemy kulturalnie, bo będzie o sztuce, którą niektórzy doceniają, inni krytykują. No, w końcu każdy ma swoje zdanie. Stąd moje pytanie, na ile wyceniacie ten obraz Wojciecha Fangora? Nie wiem, jaką kwotę podaliście, ale został sprzedany za 4 720 000 złotych. Idziemy dalej, bo to wcale nie jest dużo. Obraz, który stworzył Mark Rothko o nazwie Żółty i Niebieski, sprzedano za 170 milionów złotych. Ale to nie tak, że artyści są szaleni, to widownia decyduje, ile chce zapłacić. No, chyba że mówimy o włoskim artyście Maurizio Cattelanim, który przykleił do ściany banana i powiedział, że to sztuka o nazwie Komedia. A cena wywoławcza, którą sam wymyślił? 150 tysięcy dolarów. Przypominam, za banana, który jest przyklejony do ściany. Taśmą. Pewnie zapytacie, kto to kupi. Według galerii Perrotini w Miami sprzedały się dwie takie instalacje. Autor tłumaczy, że myślał nad tym dziełem wiele lat i próbował przykleić banana z brązu lub drewna, ale pewnego dnia obudził się i podjął decyzję, ma to być naturalny owoc. Nie wiadomo, czy nowym nabywcom powiedział, jak dbać o banana, ale chyba każdy, wydając 460 tysięcy złotych, chciałby, aby coś takiego trochę powisiało, aby można było pochwalić się znajomym. Patrz, jaki banan! Ale jak się zepsuje, to zawsze można przyjść po tego ostatniego, który wisi... A nie, sorry, wczoraj zjadł go niejaki Dawid Datuna.
Hungry artist.
Zdziwionym zwiedzającym tłumaczył, że to jego performance i jest stuprocentowym artystą. Nie wiem jak wy, ale ja jestem ciekawy, jak smakował.
Thank you, very good.
Dawid mówi, że był dobry. No i to nawet nie dziwi, wart był 500 000 złotych. Musiał dobrze smakować. Sam smakosz został przesłuchany przez ochronę galerii, a banan szybko został zastąpiony przez nowego, kupionego w spożywczaku dwie ulice dalej. I nie wiadomo, czy sprawa nie trafi do sądu. W końcu galeria straciła pieniądze. Jeżeli na początku myśleliście, że nie ogarniacie sztuki, to chyba jeszcze bardziej umocniłem was w tym przekonaniu. Nie ma za co. Lecimy dalej z artystami, którzy zadziwiają nas swoją twórczością, ale i zachowaniem. I tu może być trochę obrzydliwie, dlatego dokończcie to, co jecie. Nie wiem, może być banan za 500 000. Ten oczywiście wart jest mniej. Chociaż po tym, co zobaczymy, Ten może nam się szybko zwrócić. Bo niejaki SlowThai splunął swojej fance prosto do buzi. Ale te czasy się zmieniają. Kiedyś proszono o autograf, nie tak dawno o zdjęcie, a teraz o plucie. Bo to nie był pomysł rapera. Ten na widowni zobaczył dziewczynę z tabliczką o treści SlowThai, musisz napluć mi do buzi. Dlatego zszedł ze sceny, podniósł baner i spełnił jej prośbę. Aż strach pomyśleć, o co poproszą go fani na kolejnym koncercie. A on najprawdopodobniej to zrobi. Film na Twitterze nabił 7,5 miliona wyświetleń w 4 dni, a nasza reakcja jest taka jak ochroniarza zaraz za nimi. I ciężko zgadnąć, o czym sobie myśli. Co tu się odwaliło? W jakim ja świecie żyję? No chyba w dziwnym, bo sama dziewczyna nie żałuje. W wywiadzie dla angielskiej gazety Metro wspomina, że to był jej jeden z najlepszych momentów w życiu. Jakie to życie musi być biedne! Dobrze, że po tym wszystkim nie powiedziałaś tego, co Dawid. Że ci smakowało. Przepraszam, miałem to jeszcze komentować, ale skończmy z tymi obrzydliwościami. Takie filmy podbijają internet, więc idźmy do kolejnego. Teraz możecie jeść, pić, zrelaksujcie się, bo teraz coś pozytywnego. W końcu zbliżają się święta, a to dla niektórych okres cięższej pracy. Mówię tu o kurierach. Katie Auma postanowiła docenić ich wysiłek, zostawiając przed drzwiami mały poczęstunek.
Oh, this is nice. Oh, they got some goodies. Wow. Oh, this is sweet. Oh, wow.
Film na Facebooku nabił 16 milionów wyświetleń przez ten fajny gest gospodyni i spontaniczny taniec kuriera. Mała, skromna rzecz, a poprawia humor. Stąd też wiele osób postanowiło pochwycić pomysł i podziękować swoim, no można powiedzieć Mikołajom. W końcu to oni dostarczają nam nasze prezenty, które sami sobie opłaciliśmy, ale nie o to tu chodzi. I nie musi być to banan wart tysiące, wystarczy puszka Pepsi za 2 złote i paczka chipsów. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Jak zawsze dziękuję za każdego lajka, za każdy komentarz. No i zapraszam nowe osoby do subskrypcji. Będzie nas coraz więcej. Będziemy oglądać znowu dziwne filmy jak dzisiaj. No i na tym kanale widzimy się w czwartek. No i codziennie na Facebooku, Instagramie, grupie. Tam też wpadnijcie. Do zobaczenia. Hej!
Kobe.